No i patrzymy, co tu pod tym jest. Czy to w ogóle wyjdzie. O, to widzę, w fabryce malowali razem z całą karoserią, bo ona jest oryginalnie czarna. Tu widzę, już jest goła blacha pod tą zaślepką. Także brawo fabryka. Podejrzewam, że tu wyjdziemy gdzieś za nadkolem. Nie wiem, coś tam jest, ale co to jest? Co to jest? Żywica? Nie, to jest chyba podłużnica. W środku ona jest wysmarowana jakimś takim gęstym smarem, czy coś takiego. Także lipa. Trochę lipa. Ale no cóż. Będziemy musieli sobie poradzić w inny sposób. Skoro tutaj nie ma dziury, to albo zrobimy nową, albo jednak tutaj wykorzystamy to od koła zapasowego coś. Także to zostaje z powrotem włożone, o ile się uda. A, wchodzi łatwo. No najprościej byłoby tutaj zrobić, wziąć tą dziurę pod kołem zapasowym. Tylko może włożymy koło, zobaczymy, czy byłoby tu jakieś przejście na tą rurkę od spalin. No dobra, to zerknijmy, idę po koło, zaraz zobaczymy. Powiem tak, jest średnio, bo tutaj nawet jeśli by mi się udało tą rurkę przełożyć tam w ten otwór, bo on jest, no byłoby to osiągalne, to mam rurkę za krótką. A chciałem, żeby webasto jednak było gdzieś zamontowane tak w miarę porządnie na takiej metalowej powierzchni, a nie tam gdzieś sobie być włożone w koło, czy nad kołem wisieć, więc myślę, że najprawdopodobniej to się skończy tak, że tutaj gdzieś jakąś dziurkę wywiercę. Tu, może tutaj, zaraz zobaczę, co jest pod spodem. I tutaj się zamontuje webasto. Zaraz tu je przymierzymy, ale najpierw zerknę, co jest pod spodem, czy jest w ogóle gdzie wiercić i do czego. No i tak to na razie się prezentuje, także patrzę pod samochód. Patrzcie na to, jak webasto grzeje. Tutaj na grzejniku spaliny. A tu już się normalnie farba odlepia, już tak spuchła, taka się gumowa zrobiła, patrzcie. <laughs> Jak tu jest ze 300 stopni na tej rurce. Pięknie odchodzi. Ale tak nawet nic nie widać, nie? Tutaj też.
Nie, tutaj na razie tylko w tym miejscu. No ale tutaj się nawet tego dotknąć nie da. To w sumie jest takich ciekawostek. Tutaj działać, wszystko działa. Także możemy to do auta przyczepić. Mała aktualizacja. Tu już sobie porobiłem dziureczki, 8 dziureczek. Na webasto będzie stało sobie na takich kratkach. I to będą montowane na takie dwie blaszki, po dwa nity na każdą blaszkę. Będzie trzymało spokojnie. Miejsce, jakie sobie tutaj znalazłem, to tutaj praktycznie nic nie ma w tym miejscu pod samochodem. Jest goła blacha, później jest osłona termiczna nad tłumikiem i dopiero wtedy jest tłumik. Montowane zawieszenie jest tam przy podłużnicy, więc spokojnie sobie tutaj możemy to wiercić. Tutaj gdzieś wywiercę tą dziurkę na spaliny. Zobaczymy, jak mi tam będzie wężyk pasować. Czekam też, aż mi się skończy paliwo w zbiorniczku, żebym mógł spokojnie webasto sobie odłączyć. Troszkę popsikałem podkładem epoksydowym na te dziurki, żeby aż tak szybko nie zardzewiały. Żeby chociaż to poczekało z 2-3 dni, <laughs> zanim rdza wejdzie. No i tak sobie pomyślałem, a co tu się dzieje w ogóle z tym epoksydem, co on taki się zmarszczony porobił. No masakra. Nic, ta puszka to może po prostu stara jakaś jest. Jest tu jakaś data? Data premiery 2018. No ma już ile? 4 lata. No bo to, o, z moich urodzin. 30 kwietnia? No zwała. No także, no nie wiem, czy coś z tego będzie mieszało, to ja to daję na nity. Mam tu już przygotowane nity, nitownice. Nie wiem, tak po prostu będzie chyba szybciej. Na pewno będzie trwalej niż wkręty, takie blachowkręty, bo to drgania mogą być z tyłu i to może się w końcu wykruszyć, ale to tak sobie wymyśliłem. Tak będzie. Na razie to montuję w sumie trochę na pałę, bo zamiast sobie przymierzyć webasto, to tak sobie tylko pomierzyłem miarką mniej więcej, jak to będzie to ustawione i tak to montuję. No mówię, czekam, aż się skończy dieselek i wtedy je zdemontuję. Bo też chcę zobaczyć, czy tamten, nie wiem, ala filterek jest zaworkiem zwrotnym, czy nie. Bo jeżeli nie, to muszę wtedy sobie dokupić. No, ale to za chwilę się dowiem. A to mogę sobie już te mocowania zamontować. Wtedy jeszcze trzeba będzie zrobić otworek na spaliny, ale to dopiero aż webasto tutaj sobie przyłożę, bo muszę to dokładnie wymierzyć. Także nitownica w dłoni i jedziemy z tematem. No i dobra, pierwsze przymiarki. To chyba o, to takie same. Tu miało być po prostu między nimi 13 cm odstępu.
Około, bo to jest tam wszystko jeszcze do regulacji. I to będzie tutaj za chwilę. To chyba tu. Ja już nawet nie pamiętam, która blaszka gdzie była, ale to dojdziemy zaraz do ładu. Uff, a ta farba śmierdzi. Dobra, jakoś tak. Zobaczmy nity, czy w ogóle pasują w te dziurki. Co to z tego będzie? Czy to się w ogóle będzie trzymać na tym? Jeszcze nie wiem, ale chcę to sprawdzić. Czy tam do wszystkich dojdę? Chyba tak. Idziemy od tych najłatwiejszych. Tu już blachę wygięło aż tak mocno. No, coś webasto zwalnia? Nie, tylko się dogrzało chyba. Że tak tylko lekko, bo nie wiem, czy tutaj bez tej regulacji je powbijam w ogóle te nity. Uff, teraz się farby nawdycham i będzie faza, nie? To dopiero <laughs> będzie robota szła. Dobra, tniemy chyba je. Normalnie aż mnie oczy szczypią. A co tu takie luźne wyszło? Dobra, nikt nie będzie z tego strzelał. <laughs> Coś tutaj się jeszcze wymyśli. Powiem wam, że ta farba, ten epoksyd rozpuszcza tą gumę, to takie ala wygłuszenie. Albo farbę na niej. Bo też się czarne robi pod tym. Nie wiem, o co tu chodzi. <laughs> Z tym też nie wiem, o co chodzi, czemu tak luźno wyszło, ale to zaraz będziemy kombinować. Dobra, kolejne nity gdzieś tu były, bo już się pogubiły. Pyk i pyk. A ta farba gryzie, ja nie wiem, co jest z nią nie halo. No i tu jest takie dosyć hardkorowe mocowanie, bo jest na samym zgięciu. O, to trzyma ładnie już na jednej blaszce.
A zaraz się tam młotkiem tamte blaszki poprawi. No nie, aż mi się słabo robi od tej farby. Zaraz się tu upije. Pachnie jak budapren prawie. Czy się udało? Dało się. No, ta trzyma mocno. Aż się nawet jej nie da ruszyć. Dobra, wyciągamy te wszystkie śmieci stąd. Niepotrzebne. Ja tą farbę za chwilę zakleję tą taśmą srebrną, żeby trochę ciepło odbijała. Zaraz tutaj to wszystko ładnie wykleimy. Trochę tej taśmy zostało, trzeba ją wykorzystać do końca. Tu jest też to wygłuszenie, więc żeby tak się nie nagrzewało może. Jak teraz ładnie będzie. To się tak ładnie tutaj wyklei. O, tu już nawet to folia troszkę, ta taśma przytrzyma, więc będzie spoko. Będziemy musieli zrobić test tego Webasto na maksymalnych obrotach, czy nam tutaj nic nie potopi w samochodzie albo pod samochodem, ale to jeszcze chwila. Najpierw trzeba to skończyć i zamontować wszystko. Pięknie będzie, dobra, ja Wam to przewinę, bo tutaj nic nie będzie ciekawego pewnie. Tutaj nic się nie da spierdzielić. Ok, kolejna aktualizacja. Webasto już sobie zdemontowałem ze ściany. I teraz tak, co nam tutaj doszło? Doszło nam tu <laughs> kolejne rusztowanie, bo trochę Webasto było za nisko i rura się opierała już o karoserię, a tak będzie w powietrzu, tak żeby nic tutaj za bardzo nie odbierało tego ciepła. Co tu się jeszcze zmieniło? No to sobie zamontowałem na razie na trytki, bo tak na szybko, później może zamontuję na jakieś druty, żeby to nie było aż tak łatwopalne. I co? Tutaj zrobiłem dziurę z tyłu, tu w tym miejscu. Jest na razie troszkę tam obklejone tą taśmą z aluminium. Tu jest łączenie rurek, bo tą oryginalną musiałem dać, bo jest wejście w króciec od Webasto tutaj. Tu jest sklejona na razie, zobaczymy, czy to będzie się tutaj wypalać, czy będzie trzymać. No jest, myślę, że blisko, więc może się wypalać. Trzeba będzie obserwować. Ewentualnie to jakoś, nie wiem, skleić może jakimś klejem takim dwuskładnikowym, który to by wytrzymał. To jest do obserwacji. Teraz tak, tutaj dół.
Dół sobie wypuściłem na samym końcu, zaraz nad wydechem. Tam sobie wychodzi między osłoną wydechu a wnęką koła. <laughs> Tutaj w sumie rura jest zaraz przy tym wydechu, ale to ona musi iść, nie wiem, na dół najlepiej jest gdzieś skierowana, żeby mi to nie opaliło zderzaka. No jakoś tak sobie tutaj to dogniemy, żeby było skierowane w dół. Też do obserwacji przy pierwszym włączeniu, co tu się będzie grzało, w których miejscach. Na razie jest jak jest. Także podest do webasto prowizorka na razie jest. Będzie je trzymać, bo one będą, webasto będzie spinane na takie pasy transportowe. Tutaj leżą. Zaraz sobie w sumie je zamontujemy. Jeszcze co tu będzie potrzeba, a tam do tego grzejniczka, jak mam to od spalin, będę musiał tutaj zamontować sobie uchwyt. Taki do tam zwykłych rurek na 20, i żeby mi to trzymało na stałe, żebym tylko sobie mógł tutaj spinać webasto, tutaj ten, bo tu już, powiem Wam, zobaczcie, to się troszkę wypaliło. Ja nie wiem, czy to jest szczelne, no raczej wątpię, bo tu aż się takie kruche porobiło. To jest jednak temperatura spora, więc coś tutaj trzeba troszkę innego wymyśleć. Być może polutować, to by było najlepszym wyjściem. No i zostało nam jeszcze przyczepić zbiornik. Zbiornik będzie inny, no tego nie będę brać. Pompkę paliwa, a wiązka to może być tam nawet sobie luzem. Także najpierw chyba zamontujemy, a no jeszcze ten ala filterek powietrza śmieszny, ale to pal licho z nim. Czy moja bateria coś się naładowała? Jest na fullu? Tak, prawie. Niech się ładuje. Zamontujemy sobie teraz to webasto, podłączymy spalinki, się wylot. Zepniemy to pasami, zobaczymy, czy będzie się tu trzymać. A później dołożymy jeszcze jakiś zbiorniczek chwilowy. Na razie mam taki mało profesjonalny słoik, bo chciałem, żeby tu była dziurka i dekelek byłby odkręcany, żeby można było dolewać dieselka. Myślałem też może nad jakimś bidonem, bardziej z plastiku coś, ale nie wiem, czy mi tego ropa nie rozpuści. Też muszę coś z tym pomyśleć. To są na razie takie pierwsze wstępne projekty. Byleby to odpalić, zobaczyć, czy to w ogóle ma sens. Czy coś jeszcze tam będzie z tego kartoniczka szło? A, jakieś wako się na pewno przydadzą. To musimy też zamontować chyba na rurę od spalin, żeby ona nam się nie sunęła, bo jest dosyć, dosyć luźna. To ją weźmiemy od razu i przekręcimy. Także najpierw spinamy to pasami, zobaczymy, jak to będzie tutaj się trzymać. Dobra, to jest z pasami objęte, już jest spięte. Trzymać trzyma, jest tak w miarę. One są troszkę długie, najlepiej to bym je obciął i zostawił takie, jakie są mi potrzebne, bo żeby tutaj się przypadkiem nie dotknęło od tej rurki wydechowej.
Żeby mi się to nie zapaliło, ale to może będę jakoś tam gdzieś spinać z tyłu i coś się wymyśli, żeby tego nie obcinać, bo się takie pasy mogą przydać. Także trzymaj, trzymaj. Co to? I teraz potrzebujemy jeszcze zrobić nasz chwilowy zbiorniczek z dziurką. Zalać troszkę robki, podłączyć zasilanie i pompkę paliwa. No i ten filterek śmieszny jeszcze. Ten filterek to w sumie nie będzie z nim większego problemu. Zaraz go tutaj zamontujemy, ale najpierw sobie zrobię odpowiednią dziurkę w wieczku, zaleję troszkę dieselka. Chociaż może jeszcze nie, bo nie mam mocowania do tego. Prawdopodobnie tutaj wpadnie jakiś taki bidon rowerowy. Fajnie, że był bezbarwny, bo byłoby widać, ile jest tego paliwka. I jakiś taki uchwyt na bidon zwykły, taki rowerowy, też tam na jakieś dwa wkręciki zamontować, żeby to się trzymało i by było w sumie coś w tym stylu. Ewentualnie jakaś taka butelka na wodę, ale to nie wiem, czy to właśnie dieselek tego nie rozpuści. No, będziemy kombinować. Także teraz chyba to na razie na słoiku zamontuję, bo on się nie zapali. Czy tam gdzieś go wcisnę? Nie, no zaraz coś tu pokombinuję. I powoli zmierzamy do brzegu. Mamy już podpięte praktycznie wszystko, czyli nasz wężyk od zasilania paliwa, wężyk od powietrza, wężyk od spalin. Chyba to jest przypięte. Tutaj też dołożyłem troszkę folii dookoła tej rurki spalin, ale to na razie mniejsza o to. Starałem się oddalić wszystko od tej rury spalinowej, a więc wężyk od paliwa oczywiście idzie w drugą stronę. Tutaj wiązka też za chwilę zawraca. Jeszcze może ją jakoś, nie wiem, może górą tutaj puścimy. O, może coś w tym stylu. Tutaj się trochę o tą oponę obawiam. Znaczy w sumie na moje to ona może sobie tutaj pęknąć, bo mi jest niepotrzebna, ale żeby się za bardzo nie nagrzewała, bo jest dosyć blisko. To by trzeba może jakąś, nie wiem, coś niepalnego włożyć. Blachę czy blachę? Nie wiem, coś kurczę innego. Trzeba nad tym pomyśleć, bo tu może się dosyć dużo ciepła z tego wydzielać. Ogółem to webasto będzie działało tylko rano, gdy są szyby zamarznięte, tam później to już nie będzie to używane, więc raczej sporadycznie. No ale trzeba to jakoś zabezpieczyć. Może też tą <laughs> oponę obkleję tutaj taśmą. W sumie to na sam początek nie jest zły pomysł, bo będzie troszkę to ciepło odbijało jednak. A później coś wymyślimy, zobaczymy, w jakim stopniu to będzie to ciepło tutaj promieniować. Wiązka już jest też tam podpięta razem z pompką paliwa. Pompka idzie na razie do naszego słoiczka, on jest póki co niezamontowany, bo to będzie inna koncepcja. No i zostało tylko zasilanie, które trzeba podpiąć z przodu auta w komorze silnika przy akumulatorze. Tam potrzebuję dwa oczka i też być może dam bezpiecznik na kablu plusowym, bo ten kabel tu jednak idzie przez całe auto. Tutaj niby jest w tej wiązce od Webasta bezpiecznik, ale on jest dopiero w tym miejscu.
Więc nie wiem, na moją logikę to jest tak, że jak się ten kabel gdzieś przerwie, powiedzmy tutaj zaraz na tym łączeniu kanapy, to jeżeli tu by robiło zwarcie, to tam by mi wyskoczył bezpiecznik zaraz przy akumulatorze, gdybym go tam zamontował. A jeżeli by go tam nie było, to by się to, nie wiem, no paliło ciągle chyba, nie? Bo ten bezpiecznik mi tego by odłączył webasto, a tam dalej byłoby zwarcie. Więc tak to chyba zrobię. No i co? I tutaj w sumie tutaj została goła ściana, tylko zbiornik, rurka od spalin, grzejnik i tamte krokodylki od zasilania. No i w sumie można by to odpalać, tylko potrzebuję prądu, którego na razie nie będę mieć. Dopiero sobie to zrobię jutro, jak zdobędę to, co tam potrzebuję, żeby to podłączyć. No i będziemy to testować. Ja to sobie jeszcze mówię, obkleję chyba jednak oponę tą folią aluminiową. Też ta rura, która dmucha tym ciepłem, ona będzie, nie wiem, czy będzie skierowana w górę i wtedy będzie na boki to rozprowadzać ciepło. Być może tym trójnikiem to zrobimy, żeby też nie dmuchało w jeden punkt tym ciepłym powietrzem, bo to albo się może podsufitka odkleić, albo coś się może zapalić, no nie wiem, no. Chyba że też gdzieś przykleję na przykład tylne oparcie, <laughs> bym całą tą folią wykleił, ale to troszeczkę szkoda roboty na to, bo to możemy zrobić troszkę inaczej. Czy coś tu jeszcze zostało w tym pudełeczku? No to sobie jednak zabiorę. Odłożymy. Tutaj chyba nic nie ma ciekawego, co by nas interesowało. Jeszcze musimy tą wykładzinę oryginalną obciąć, tak żeby tutaj w miejscu webasto było wycięte, a reszta, żeby była oryginalnie, żeby to była podłoga, żeby ten bagażnik był jednak użytkowy. No i tak to zaraz, nie wiem, chyba szlifierką to przetnę. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Także pierwsze kroki już są poczynione, a dalej zobaczymy. Ok, ja się zabieram za tą podłogę i patrzymy dalej. I tak z tą matą wyszło. No tutaj jest, tu jest rozcięta, tu i tutaj troszkę. Także jak nie będzie webasta, to będę mógł sobie troszkę to zakryć. Tu będzie oczywiście ten stelaż, więc tam będzie lekko wypukłe, ale jako tako będzie. Chyba że to obetnę. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Też może tutaj się ta mata troszkę nagrzewać, więc chyba ją jednak obetnę i po prostu będzie tylko, no nie wiem, albo w ogóle jej nie będzie. Nie wiem, czy jest sens tu ją trzymać. Nie, chyba ją wytnę, bo po co ona tutaj ma być. Tu i tak będzie Cały ten żółty element sobie chyba tą taśmą srebrną wykleję, żeby to ładniej wyglądało, a to obetnę. No tak zrobię. I tak to wstępnie wygląda. Tu sobie wykleiłem tym pazłotkiem i dołożyłem taką miseczkę, żeby mi się ropa przypadkiem nie wylewała, jak będę jeździć. To jest tak tylko naprawdę tymczasowo, bo mówię, będzie jest inny pomysł na to, więc to niech sobie tam chwilę poczeka. A i tutaj tak to wyszło, jest odstęp od tego, może tutaj też sobie tę krawędź jeszcze albo obkleję taśmą, zobaczymy, czy będzie to się też nagrzewać, czy tak może być. To jest sztywne, nie będzie się tutaj ruszać, tutaj są takie dwie spinki, więc to trzyma, nie będzie jeździło. No i na razie tyle. Mówię, teraz zostało odpalenie się prąd i próba generalna, się pierwsze odpalenie, zobaczymy, czy się w ogóle tutaj nam to odpowietrzy, bo teraz jest cały wężyk pusty. Wężyka jest mniej więcej podobna długość jak tam była, jest teraz troszkę to zrobione inaczej, w innej kolejności, w sensie, że tam był na początku ten filterek, a on jest teraz przed pompką, więc zobaczycie tam później, jak to będę demontować i wieszać znowu na ścianę. Gdzieś tam w jakimś innym filmiku to będzie widać. No i tyle, teraz pozostało odpalenie, a więc do dzieła.